Witajcie moi kochani. Jesteśmy dzień przed Wigilią. Na pewno nie, niektórzy z Was już obejrzeli to krótkie wideo o tym rytuale na właśnie te magiczne noce. Kochani, ja Wam naprawdę polecam zrobić sobie taki rytuał. Okadzajcie się, afirmujcie, poświęćcie ten czas dla siebie, dla swojego spokoju, dla swojej duszy. Właśnie piszcie sobie również, nie wiem, w notatniku rzeczy, za co jesteście wdzięczni za ubiegły rok. To jest taka refleksja nad mijającym rokiem, a tym samym nadzieję odnośnie roku, który nadchodzi. Kochani moi, robiłam już wiele czytań, wiadomość dla Ciebie. Od kogoś, kto się nie odważa Ci powiedzieć to, co mu w duszy gra, ale dzisiaj, przed świętami, taki, takie refleksyjne czytanie, kto czeka na wiadomość od Ciebie. Może ktoś, z kim jesteś skłócona, może ktoś, z kim dawno nie miałaś kontaktu. I dzisiaj sobie zobaczymy, kto czeka na wiadomość od Ciebie i co ta wiadomość może zmienić, jeśli taką wyślesz. I oczywiście chciałam bardzo serdecznie wszystkim podziękować, e, którzy wysłali mi e, świąteczne pozdrowienia w różnych formach, kochani. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Dziękuję osobom, które przesłały mi, e, że tak powiem, gwiazdkę na moje konto, za piękne kartki, za cudowne życzenia. E, powiem Wam, ja jestem szczęśliwa, że zakończyłam ten rok pracy, e, bo no to był, powiem Wam, piękny rok, ale też bardzo, bardzo pracowity dla mnie. I teraz czas na odpoczynek. <laughs> Okej, no to zaglądamy sobie. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny przekaz. Kto czeka w te święta na wiadomość od Ciebie? Panie Boże, drogie uniwersum, daj nam jasny i czysty przekaz. A już nam się odwróciły karty. Ósemka kielichów, ojej, jej, jej. Arcykapłanka, dwójka pentakli i śmierć.
Hmm. Może być tak, że tu chodzi o kobietę, kochani. Kobieta, która mogła Was opuścić, może z ciężkim sercem odeszła. Bo wiecie co, ja tutaj słyszę, ta kobieta wybrała inną drogę, inną jak wszyscy się spodziewali. Mimo wszystko to nie była zła droga, kochani. Ja nie wiem, jak Wy to będziecie widzieć, jeśli idziecie w rezonans z tą sytuacją. Oczywiście było dużo niepewności u niej, czy opuścić y, właśnie tą sytuację, czy opuścić Was, czy opuścić, nie wiem, dom rodzinny, czy opuścić kraj. Y, dla każdego to będzie coś innego, ale mimo wszystko ta osoba zakoń- y, odeszła, y, pomimo tych właśnie różnych wątpliwości i podjęła decyzję, że tak, że czas zamknąć jakiś etap w swoim życiu i odejść. Ta kobieta jest w procesie transformacji, czy właśnie ta droga miała, przypro-, miała właśnie wprowadzić ją w transformację, w nowe życie po prostu. Zobaczmy, jak ta osoba się na ten moment czuje. Co się z nią dzieje? Mamy siódemkę pentakli, mamy koło fortuny, mamy dwójkę mieczy i mamy dziewiątkę buław. Ta osoba dużo pracowała nad sobą, była bardzo cierpliwa. Jednakże przechodzi jakiś etap w swoim życiu, gdzie bardzo mocno działa karma. To jest przeznaczenie. I tak naprawdę ona stoi na rozdrożu dróg. Znowu musi podjąć jakąś ciężką decyzję, ale tym razem jest to bardzo obciążające dla tej osoby. Zobaczmy, o jaką decyzję chodzi. Ta osoba ma wyrzuty sumienia. Ta osoba ma mocne wyrzuty sumienia, nie śpi po nocach, może nawet i depresję i chciałaby zakończyć ten etap w swoim życiu.
To może być, kochanie, bo też mamy czytanie ogólne, to może być również i mężczyzna. W uniwersum nie ma płci, dusze nie mają płci. Ale powiem Wam tak, ta osoba mm, posłuchała głosu swojej duszy, opuściła jakąś sytuację, przechodzi transformację, chociaż ciężko jej to przyszło. I w tej chwili, po jakimś długim czasie, znowu zadziałała karma. I ta osoba musi podjąć znowu jakąś decyzję, która jest bardzo ciężką decyzją. I w tej chwili mentalnie nie czuje się najlepiej. Ta osoba czeka na wiadomość od Ciebie. Teraz zobaczmy, na jaką wiadomość czeka ta osoba. <laughs> Wisielec odwrócony. Czyli abyś Ty się pierwsza odezwała, abyś popatrzyła na to wszystko, czy popatrzył, ja przepraszam panów, ale większość oglądających to kobiety, więc e, tylko sobie prze, przewróćcie. Ta osoba czeka na wiadomość od Ciebie, żebyś to Ty e, właśnie z tego wycofania znowu skierowała się w kierunku tej osoby. Jeśli idziecie, idziecie w, w rezonans z tą sytuacją, to możecie powiedzieć, ona opuściła, ona poszła, ona zostawiła, dlaczego ja mam? Kochani, ja tylko czytam karty. Co Wy z tym zrobicie, to już zależy od Was. Ale mamy święta, to jest okres miłości, święta miłości, więc może warto czasami wyciągnąć rękę do takiej osoby, której no niestety nie wiedzie się za dobrze. Co jeszcze oczekuje ta osoba od Ciebie? Jakby miała wyglądać ta wiadomość? Mamy dwójkę kielichów. Ta osoba chce się znowu z Tobą połączyć i to nie chodzi tylko o jakieś romantyczne, e, romantyczne mm, związki. Tu chodzi ogólnie o miłość. Ta osoba znowu chciałaby być przy Tobie, trzymać Cię w ramionach, czuć Twoją miłość i żyć z tą miłością z Tobą. Czy to jest dziecko, czy to jest brat, dobry przyjaciel, ojciec, matka, czy jakiś ex-partner. Ta osoba chciałaby znowu być z Tobą. Teraz zobaczmy, kochani, jeśli odezwiesz się do tej osoby.
Jak zmieni się Wasza sytuacja. Będzie bardzo dużo komunikacji, kochani. Znowu będzie komunikacja, to będzie dużo, dużo komunikacji, będą rozmowy. E, właśnie może o tym czasie, kiedy nie byliście ze sobą, kiedy długo nie widzieliście siebie. Praktycznie nie będziecie mogli się nagadać, to ja już Wam mówię. <laughs> Ósemka mieczy. Jakaś zrobiła saldo. Aha. I szóstka pentakli. Ta komunikacja, którą podejmiecie, ona będzie miała za zadanie wyprowadzić Was oboje z jakiejś sytuacji bez wyjścia, którą Wy tak e, postrzegacie, bądź również i ta osoba. Czyli ta osoba, to jest tylko przykład, kochani, nie wiem, wyjechała do Stanów e, i zostawiła Was, wyjechała do Stanów, czy nie wiem, do Australii. I ta komunikacja ma przynieść to, może w tej chwili ta, ta osoba jest bez pieniędzy i nie stać jej na to na przykład, żeby wrócić z powrotem do kraju. To jest tylko przykład, kochani. I ta komunikacja ma wyprowadzić tą osobę, bądź Was oboje, oboje właśnie z tej sytuacji tak zwanej bez wyjścia. Wiemy doskonale, że nie ma sytuacji bez wyjścia. I tak naprawdę to yy, z szóstką pentakli zadziała karma i znowu wszystko się wyrówna, znowu zapanuje sprawiedliwość i praktycznie mamy przepiękną równowagę między Wami. Dobrze, kochani, to zobaczmy drugą osobę. Jaka osoba jeszcze czeka na Waszą wiadomość? Możecie iść z wszystkimi sytuacjami w rezonans, bądź też z jedną, ale to każdy będzie czuł dla siebie. Król Kielichów czeka na Twoją wiadomość. To jest ktoś w bardzo mocnych uczuciach, ktoś, kto ma uczucia, może być spod znaku wody, ryby, skorpion bądź rak, ale niekoniecznie. To jest osoba bardzo, bardzo emocjonalna. To jest mężczyzna, z którym byłaś bądź jesteś w związku, kochanie, bo mamy kochanków. I mamy kartę gwiazdy.
Powiem Wam tak, może rzeczywiście ktoś, z kim jesteście w związku, ten ktoś również czeka na wiadomość od Ciebie. Na wiadomość, która miałaby przynieść uzdrowienie i spełnienie marzeń w Waszej sytuacji. Jeśli nie jesteście w związku, a macie kogoś takiego w swojej energii, jeszcze zobaczę, co jedną kartę na Króla Kielichów, żeby Wam bardziej określić, ale też mogliście być w takim związku. Mamy piątkę pentakli, tak, mogliście być, bo mamy piątkę pentakli, to jest, on jest w energii braku, więc jemu Ciebie bardzo, bardzo brakuje. Czy to jest były związek, czy obecny, kochani, można żyć również pod jednym dachem i czuć się samotnym. I jeśli rzeczywiście jesteś w związku z Królem Kielichów, to jest osoba bardzo powściągliwa w okazywaniu uczuć, ale ma tych uczuć. To może warto by było właśnie posłuchać do końca, bo może Twój partner, Twój mąż yy, chce Ci coś przekazać, czy czeka na jakąś wiadomość, no i zobaczymy, jaka to będzie wiadomość. Tu chodzi o uzdrowienie Waszej sytuacji i o spełnienie marzeń. Zobaczmy, jak temu królowi kielichów się wiedzie na ten moment, jak on się czuje. No, wygląda na to, że mm, w jego energii jest królowa pentakli, jego żona, więc może Ty jesteś tą żoną. Rycerz pentakli i rycerz kielichów. Powiem Wam, ten król kielichów, on ma tą kobietę w swoim, w swoim otoczeniu. Może i by chciał, abyś znowu wróciła, bo on by chciał dać Ci jakieś, ożywić ten związek. Chciałby dać Ci stabilność, chciałby mieć plan, chciałby powoli, aby ten wasz, ta wasza relacja, ten wasz związek ruszył do przodu. Aby znowu były spotkania, dejty, zakochanie, aby w końcu coś się działo, aby on mógł Cię znowu zdobywać. Piękna energia. To zobaczmy, na jaką wiadomość czeka ten król kielichów od Ciebie. Na jaką wiadomość czeka.
Może abyś go doceniła. Abyś go zobaczyła jako mocnego mężczyznę. Może w przeszłości czuł, e, czuł się, może i nawet teraz się czuje, e, niedoceniany, niewidziany. Może gdzieś tam e, twój, mm, twój podziw dla niego z czasem zniknął. I on by chciał, abyś znowu go doceniła jako mężczyznę. Może warto zobaczyć, jeśli macie, e, kochane dziewczyny czy chłopaki, bo oczywiście mówię, przewraca, odwracajcie to sobie, e, osobę, męża, partnera jakiś czas, to może warto się przyjrzeć, kiedy ostatni raz zrobiłam mu komplement, że coś zrobił dobrze, podziękowałam za to, że dba o rodzinę, że pracuje, że nie brakuje nam pieniędzy, że się stara. E, on by chciał znowu, abyś go doceniła jako mężczyznę, on tego potrzebuje. I abyś zobaczyła w niego, bo tutaj na tej karcie cesarz jest w czerwonym yy, wdzianku, więc może abyś znowu odkryła jego ogień. Może gdzieś tam właśnie to wasze pożądanie umarło po drodze i on by też chciał, abyś go widziała z tej strony jako mężczyznę. I ta osoba by chciała, słuchajcie, o, jak, wiecie co, jakoś tak słodko na sercu, żeby się w końcu coś ruszyło między wami, aby nastąpił ruch, aby właśnie odżyło na nowo to życie seksualne, abyś go podziwiała. No i mamy sąd, i abyś go e, sprawiedliwie traktowała. Dziewczyny tutaj i chłopaki, chyba może już czas na jakąś refleksję, jeśli idziecie tutaj z tym czytaniem w rezonans, z tą wiadomością. Bo ja czuję tutaj taką smutną energię tego króla kielichów, yy, który właśnie chciałby, aby znowu coś się uzdrowiło, coś ruszyło, aby te marzenia, które mieliście razem, na nowo odżyły, aby zrobić nowy plan, aby zaczął się ruch, aby wróciła seksualność, abyś go doceniała jako mężczyznę. Jeśli to zrobisz, jeśli przekażesz mu taką wiadomość, jak co się zmieni między wami? Paź pentakli. Ojejku, jejku, niektóre mogą jeszcze się zdecydować na dzidzie. Jeśli nie, to będą e, właśnie jakieś stabilne, o Boże, <laughs> stabilne oferty, jakieś impulsy odnośnie tego, jak bardzo jesteście scaleni. No i mamy dziesiątkę kielichów. Miłość, szczęście, spełnienie emocjonalne, szczęśliwa rodzina. Pięknie. Dobrze, to zobaczmy sobie osobę trzecią.
Jaka osoba czeka na wiadomość od Ciebie? Osoba, która jest ogromnie zmęczona, obciążona. Osoba, która wycofała się, która jest w stanie medytacji, ale to jest spowodowane tym ogromnym przeciążeniem, zmęczeniem. Ta osoba być, może być rzeczywiście bardzo zmęczona życiem. Ta osoba, słyszę, może mieć poważne problemy z kręgosłupem. Yy, tu jest ogromny ciężar, jaka ta osoba właśnie dźwiga na swoich plecach i dlatego możesz o niej nic nie słyszeć. Jest kompletnie wycofana. Czuje samotność. Samotność i bycie ze swoimi problemami samym. Ta osoba z czwórką pentakli trzyma się kurczowo jakiejś energii. Możesz też widzieć tą osobę jako e, kogoś, kto może w przeszłości był chytry, e, dużo pracował właśnie po to, aby mieć pieniądze. Może rzeczywiście to jest bardzo, bardzo materialna osoba. I znowu mamy eremita. E, no na ten moment jest, jest to osoba bardzo wycofana, żyje w swojej samotni. Może rzeczywiście ma pieniądze, ale jest, tu jest ogromne obciążenie, samotność, jest sam. E, powiem Wam, jeśli chodzi o pieniądze, to rzeczywiście może mieć wszystko, może mieć ogromny dom, może wszystko osiągnąć, stabilna e, finansowo, ale mimo wszystko jest to ogromne obciążenie, no i samotność. To teraz zobaczmy jeszcze, jak się czuje ta osoba na ten moment. As buław, Król Pentakli. No powiem Wam, ma poważne plany, poważne plany, aby wykorzystać jakąś szansę. I to, co powiedziałam, położył się jak król, jako król Pentakli, to może być rzeczywiście mm, ktoś, y, kto ma naprawdę osiągnął już wszystko w życiu i w tej chwili chce na nowo y, właśnie wykorzystać jakąś szansę. I z kartą głupca y, chce rozpocząć coś nowego. Dobrze, to zobaczmy, na jaką wiadomość od Ciebie czeka ta osoba. Jak by miała wyglądać ta wiadomość? Szóstka buław, paź kielichów i czwórka kielichów.
Wiecie co? On by chciał, abyście, abyś pomogła mu wstać z kolan, wyjść z tej właśnie, ta wiadomość miałaby go doprowadzić, czy was oboje do jakiegoś zwycięstwa. Właśnie te przeszkody zostaną pokonane, ponieważ y, może być tak, że łączy was dziecko i tutaj y, chodzi o dziecko, chodzi o to, że ty jesteś obrażona i ta osoba chce, abyś pokazała choć troszeczkę uczuć w jego stronę i przestała się, wyszła z tej energii smutku, jeśli chodzi o niego, y, i abyś y, odrzuciła tą energię obrażenia. Jeszcze zobaczmy dalej, bo może się jeszcze, jakby miała wyglądać ta wiadomość. Królowa mieczy. Hmm, abyś wyrównała serce i rozum. Abyś może zawalczyła o to połączenie między wami. Bo na tej karcie Królowa Mieczy trzyma em, miecz do góry, czyli jest przygotowana może nie na walkę, ale e, właśnie chce sprawiedliwie zadziałać. Może właśnie ta wiadomość miałaby dotyczyć rozmowy, abyś wyrównała serce i rozum, może nie kierowała się tylko e, właśnie emocjami, że ktoś cię zranił, ale może e, masz zajrzeć za kulisy, za ten mur, który ten ktoś zbudował w przeszłości i masz się przyjrzeć tej sytuacji również racjonalnie. Abyś mądrze właśnie wyszła z wiadomością w kierunku tej osoby, abyś może rzeczywiście jeszcze nie kierowała się tylko tym zranionym sercem, ale również i swoim umysłem. Dobrze, jeśli się odezwiesz do, do tej osoby, jak się zmienią relacje między wami? Uuu, rycerz mieczy, tu się zacznie ruch. Król buław, kochani. <laughs> I mag. Super. No, tu się zacznie ruch, ta osoba ruszy w twoją stronę, będzie chciała wyjaśnień, będzie chciała rozmów, chce zawalczyć o ciebie. Tu jest bardzo dużo ognia. To może być rzeczywiście ktoś, z kim łączy was jakiś romantyczny, czy łączył was romantyczny ym, związek, ale niekoniecznie. Ta osoba chce znowu żyć, żyć swoim ogniem, swoim, swoimi pasjami, no i z kartą maga zaczniecie budować swój świat od nowa. Ta osoba będzie chciała wykorzystać wszystkie swoje atuty, czy to właśnie mm, takie finansowe, jak i również y, osobiste, y, swój urok, aby właśnie stworzyć jakąś nową rzeczywistość z Tobą. Dobrze. To mamy te trzy osoby, kochani. Jeszcze zobaczmy, co nam powiedzą anioły, jakie rady mają anioły dla Was właśnie odnośnie tych osób, tych trzech osób. Ja wezmę zaraz pierwszy, yy, pierwszy yy, dla, pierwszy, dla pierwszej osoby kartę, dla drugiej, dla trzeciej. Najpierw zacznijmy od osoby numer jeden. Anioły mówią, że tu był koniec i to się właśnie pokazało, ale masz nie tracić wiary, że niebawem coś się może wydarzyć między wami. Jeśli jesteś w energii nie koniec to koniec, ten ktoś mnie opuścił i ja nie chcę, to anioły mówią, przemyśl to wszystko jeszcze raz. Czy rzeczywiście warto kierować się zawsze tylko ego? Czy może rzeczywiście w czasie tych świąt mm, czas otworzyć również i serce? Mimo wszystko, co ta osoba zrobiła, jakie błędy nie popełniła w waszych oczach, oczywiście. Każdy zasługuje, kochani, na drugą szansę. Przemyśl wszystko. Jeśli wyciągniesz rękę do tej osoby, korona z głowy ci nie spadnie. Jeśli ktoś odrzuci twoją rękę, to i tak zostanie czyste sumienie, że spróbowałaś. Osoba numer dwa. Tu anioły mówią, że cokolwiek się nie wydarzy, to pamiętaj, że to wszystko jest kierowane przez uniwersum. Żebyś pozostała w spokoju. Yy, może właśnie żadnej paniki, żadnej nerwówki, tylko właśnie yy, całkiem w harmonii i w spokoju masz działać w tej sytuacji, jeśli zechcesz. I w momencie, kiedy ty będziesz w swojej harmonii, w spokoju, tutaj wydarzy się coś pozytywnego. Tu będą naprawdę piękne rozwiązania w tej waszej sytuacji. I osoba numer trzy. Jakie przesłanie mają anioły. Jeśli chodzi o osobę trzecią, to anioły mówią, że pokonasz siebie, czy przeskoczysz swoje cienie i po czasie oczekiwania następ-, nastąpi właśnie to, co jest dla Ciebie przeznaczone. I jeśli wyślesz do tej osoby e, wiadomość, to anioły mówią, że wykażesz się ogromną odwagą, a tym samym e, pokierujesz również swoim, waszym przeznaczeniem. Kochani, mam nadzieję, że dostaliście jakieś ciekawe impulsy w tym czytaniu. Warto właśnie przemyśleć pewne wiadomości, pewne przekazy od uniwersum. No i oczywiście decyzja należy do Was. Człowiek ma wolną wolę, dzięki Bogu. <laughs> I tu warto wsłuchać się w intuicję. Posłuchać głosu swojej duszy, swojego serca. Może w czasie tych świąt warto odstawić energię ego na bok. Ja Wam życzę czystego serca i jasnego umysłu w podejmowaniu decyzji i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki, kochani. Mua.